Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy sobie e, z domu, a zaczniemy od prezenciku, kurde, taki e, dostałem, no. Chyba taki, żeby było nam po prostu ciepło. O, coś takiego. Zestaw zimowy, komfort i ochrona. Teger. No zobaczymy. No, co my tu mamy, proszę ja was? Kurde, rękawiczki. To może nie na dzisiejszą robotę, którą będziemy robić. Tak, o. O, ale czapka. Czapka tak, zaraz se kurde ubierzemy. To będzie, będzie elegancka sprawa. Mhm. Czapek u mnie nigdy, e, nigdy mało, bo je szybko zużywam. <laughs> I co tu jeszcze jest? Aha, co to będzie? A, to będzie na szyję. Na szyję też nie na dzisiaj, ale użyjemy. Użyjemy na pewno, taki jest, widzę, e, kołnierz, spoko. Ale to nie na dziś, to nie na dziś. Dzisiaj sobie, tak, yy, użyjemy czapeczkę. To to na razie zostaje. Niech się schowa, to się przyda, będzie troszkę zimniej, bo dzisiaj w miarę jest, yy, że tak powiem, ciepło. I rękawiczki. Dobra, także co, ubieramy się i, i idziemy. No, także, kurde. Ach. O, widzisz. Dobre. Także, kurde, czopka jest moja. Eee, będzie? Będzie, kurde, o. Elegancko, ciepło w łeb, w łeb, kurde. A co? Eee, rękawice bierzesz? No to, no to twoje są rękawice.
Biorę, bo idę do pracy.
O. Dobra, już tam. Yy, zakładaj i co, idziemy robić. Zanim pójdziemy do roboty dalszy, trzeba, kurde, kurom zboża nabrać, bo bo kurde, bydło dziobate jest bardzo yy, spragnione, ja wam powiem. Trzeba im posypać, kurde, działkę zbożową i, i niech jedzą. O. A, będziecie jeść? Będziecie, o. Macie dwa razy, co byście głodne nie były. Ale ma być, kurwa, na, na wieczór dwadzieścia jojek. Nie?
Nie, trzydzieści.
trzydzieści, a, tak jest, żeby my, kurde, kurde, mieli co spożyć na śniadanie. O, widzicie jak stoją, kurde, pomocniki? <laughs> Dobra. Będziemy robić? A będziemy obcinać wszystkie tutaj te gałązki, co wchodzą w, yy, w ogrodzenie. A czym? A już wam pokazuję takie. Mama, mamy tutaj taki jest nabytek, kurde. Bo mówi, że e, coś takiego musi w domu być. O, zobaczcie, taki mamy e, zestawik. To mama tak zrobiła sobie e, inwest...
Pewien Mikołaj.
<laughs> Ta, inwestycję. <laughs> O, ja pokazuję, o co tu chodzi. O, tu mamy tak, e, piłę. Proszę ja was.
Yy, sekator, nie? Ja tam firma, to żadna reklama, to nie wiem, po prostu po prostu skupiłem z Allegro i tyle. To, no. Yy, co tu jest dalej? Ładowarka. Ładowarka, druga, aha, dwie, dwie baterie są w zestawie. pięć amperogodzin. No, zobaczymy, jak to będzie. No i tu macie taką o lagę, tu, tu montujecie. Czekaj, jak dobrze widzę. Czekaj, tu jest bateria?
Yy, tak. Tu masz właśnie.
Tu jest bateria, a tu się montuje...
Czy tu?
Nie.
Czy pomyłka?
Na odwrót.
Tu. Na odwrót. Tu bateria.
Tu jest, tu jest bateria, a u góry jest yy, piła.
Piła.
Także spróbujemy to poskładać, zobaczymy, jak to będzie yy, funkcjonować.
Czekaj już.
No i to się rozsuwa oczywiście. Musisz trzymać i zamykać to. Do rady. O. No powiem, powiem, to jest coś o, dość długawe i będziemy obcinać gałęzi dookoła, bo zawsze jest z tym problem. Tu i na polu jest problem, także co? Yy, dam ci kamerę, może ja to poskładam.
Bierzemy się do pracy.
O. Trzymaj. Operatorze. Eee, czekajcie, to jest tak, to założymy sobie tam, teraz będzie nam potrzebna piła raczej. O, cyk. O, czekaj, weszło?
Nie.
Nie weszło, coś to. A, a, troszkę siły trzeba użyć. Aha, i z drugiej strony lecimy z...
Bateria. Może przytrzymać.
Nie pasuje. Nie, dobra, ja sobie poradzę. Ja sobie poradzę. Aha, i tu idzie bateria. Dobra. E, troszkę ziemi naszło, kurde. Sobie dotknąłem. No, dobra, tyle to jest nic. Tak. I teoretycznie to powinno... Powinno... O kurde, długie. Czekaj, guzik. I bateria powinna, powinna wytrzymać podobno e, godzinę. A tu jeszcze sobie przeregulujemy to. Czekaj, to jest... A, i zablokowało się. No co, idziemy próbować. Tu nawet w początku, nie wiem. A długie to. Ojej, to, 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 to wchodzi w siatkę. O, przykładowo tu. No. Coś z tego będzie. <laughs> E no. Nie ma tragedii. A, tylko musi być oparcie w miarę, bo skacze. Bo skacze. O! Nie, tak nie będzie. Dobra, musiałem trochę poprawić naciąg e, łańcucha. Tutaj uzupełniłem e, olej, bo w sumie zapomniałem. E, tylko to smarowanie takie jakieś takie jest, niby jest, niby nie ma. Nie, na razie polem po, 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 po prowadnicy. Porobimy to, zobaczymy. Tu jest niby ta pompka i się e, pompuje, nie? No zobaczymy, trochę podpompowałem, ale dla swojego spokoju polem sobie olejem po, yy, po prowadnicy.
Dobra, no i co? No idziemy próbować dalej, e, jak to będzie. Mama tam już działa, o, działa sekatorkiem, to wam pokażę. E, na, na krótkim. Ale tu już obciąłem coś. No zobaczymy. Pokażę wam, jak ten sekatorek działa. E, to ty już tu obcięła całą wieś. Całą wieś obcięłaś, kurde. Pokaż, jak to idzie. Na którymś. Tu masz, tu masz nawet. Czy ta, czy ta, nie, dalej, nie, no może za grube. Może za grube.
Sekator, a nie piła.
Co?
To jest sekator, nie piła.
To jest sekator, tak. Sekator elektroniczny.
Światło nie widzę.
<laughs> No. Czekaj. Bo to jest za grube. A nie, poszło. Poszło, co prawda, tylko trzeba na, na dwa razy, nie?
Na dwa razy jak jest grubszy.
No.
I na ręce uważać.
No palca można byłoby sobie bardzo szybko e, uciąć.
Bardzo szybko się pozbyć.
Ale trwa, no cyk. E, no to zobaczcie, na podpałkę można już ciąć. E, no i idzie w sumie. To miałem obawę, bo to takie, wiecie, z Allegro takie, takie... Ten zestaw po prostu się wydawał najbardziej e, normalny, bo z tymi, z tego typu piłami, tymi elektrycznymi to jest tak... To jest tak różnie. Pokaż. No idzie, no cóż tu więcej. O, żnie. Dobra, to co, po, po, popróbujemy trochę piłą, nie?
Wyłączę.
Wyłącz se. Dobra, próbujemy teraz piłą jeszcze raz. No ucina dęba gałęzie. Nieźle. Bo ten łańcuch to według mnie jest za... Za cudny to nie jest. Spróbujemy taką grubszą. Okej. Okay. Coś to mi tak... No ucięł. I to dosyć grube. Także nie jest źle. Spróbujemy nad, nad, na kawałku nad nami.
Ale to o, musisz poczekać. Ja się muszę sunąć.
No czekaj. No idzie, no jakby nie patrzył, nie będzie ciągnika łapało. Ła! I dość wysoko. Nie ma tragedii. Tu tutaj łańcuch, to łańcuch nie jest według mnie za cudny, ale jak się go przełoży na maszynie drugi raz, to może będzie, będzie lepiej, nie? Zobaczcie. Chwila, moment, kurde, i siatka czyściutka. Eee, z tym urządzeniem, troszkę, urządzeniem trzeba troszkę się zgrać. Nie można tym jechać tak, wiecie, ostrawo, ale Troszkę cierpliwości. O, popatrzcie, ilem kurde ee, nawycinał. Tam mamy już drugą kubkę. Fajnie w sumie. Nie będzie wchodziło mi tutaj za na siatkę i, i naciągnie, jak tu będziemy ee, pracować, nie? W sumie spoko. O. Tu takie kurde, takie grubsze. No. Tu jeszcze spróbuję sobie uciąć. Tak też takie grubawe. Coś ich z tego będzie. No takie urządzenie po prostu przedłużenie rąk, no bo wiecie jak jest. Ech, o, bo jeszcze wam pokażę, co tu do tego jest. Do, do tego jest jeszcze druga mm, prowadnica. Yy, I łańcuch. Jeszcze jeden łańcuch, w sumie trzy łańcuchy. Jest, o kurde, bardziej agresywny łańcuch, może sobie przełożymy, będzie lepiej szło, bo tam, tam, tam troszkę yy, skakało. Yy, co i tutaj jakiś kurde olej, ten pasek do trzymania rękawice, instrukcja i ładowarka. Ale te akumulatory, z tego co czytałem, powinny dość długo wytrzymać i w sumie, i w sumie wam powiem, że wytrzymują. No niby pięć amperogodzin nie jest taki mały. Ech. Dobra, bierzemy małego demona, tam to troszkę, troszkę jeszcze porośniać na kawałki, wózeczek i będziemy zwozić. <laughs> A i właśnie, dzięki kolego za a, Piotrze i tam ktoś jeszcze pisał, czyli yy, Agrohuta i jakiś tam jeszcze kolega. Ten wężyk właśnie muszę wziąć, kurde, i przełożyć rzeczywiście przez tą e, lagę. I, I będziemy dalej dźwigać. Ogólnie to będziemy to, to urządzenie jeszcze testować. Tam ktoś widziałem pisał, że e, ewentualnie przesmarować sobie ten środek jeszcze w środku, bo można, żeby to po prostu on dłużej e, ten podnośnik wytrzymał i, i tą gumę popryskać, żeby nie, nie psuła się. No zobaczymy, no kurde. No i dobra, słuchajcie, mamy dyliżans rozpusty. <laughs> Jedziemy, kurde, ładować ten nasz e, urobek, nie? <laughs> Posłuchajcie, założyłem sobie tą prowadnicę dłuższą, łańcuch ten drugi. Spróbuję tu, spróbuję tu jeszcze te grube po, poobcinać. Że o, kamera do operatora i, i będziemy próbować. A, tak delikatnie. Dobra. A, agresywne. Czekaj, czekaj. No poszło. Teraz tu spróbujemy jeszcze. Idzie. A, dobra, elegancko. Tak, i tu zostało.
No. Ogólnie nie jest to złe. <laughs> Wyłącz. Dobra, palimy demonka. Stanie jest. Cyk, cyk. No, słuchajcie, po robocie coś się powycinało, będzie pod to pole, jak tam ciągnikiem robi, nie będzie haratało, bo to już łapało o kabinę, kurde. Cała linia obcięta, tylko ta piła, no nie wiem właśnie, bo tam z tym smarowaniem coś to smarowanie nie idzie, chyba że, że olej zły, ja wlałem ten olej, co jest do, tam no normalnie do pił do smarowania, nie wiem czemu to nie idzie, chyba trzeba tam coś, kurde, udrożnić, coś, coś, coś nie chce smarować. No, ale to się już co, ogarnie się, kurczę, robota jest y, zrobiona, ja wam powiem, czas teraz się trochę y, posilić, mam tutaj taką ładną zupę mama zrobiła, z, zim, z ziemiockami mo moimi, nie?
Mhm.
<laughs> Moimi ziemiockami trzeba kawkę wypić, posilić się i... No i co? I trzeba film dla was zrobić, nie? Żeby, kurde, e, kanał e, nie stygnął. <laughs> Dobrze mówię?
Bardzo dobrze.
Kanał musi e, żyć.
Prosperować.
O, tak jest. No, żebyście, kurde, nie zapominali o mnie, nie? <laughs> No, no i co? Chyba, chyba tyle, no kurde. E, potestowało się, coś się po, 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 pocięło i, i porobiło. Także co, no. Zapraszam was do e, lajkowania, komentowania, klikania w dzwoneczek, do podbijania filmu obok, obok komentarzy, jakby się tam komuś chciało i co. I tyle. Cześć! Cześć czy nie cześć?
Cześć.
<laughs>